Maja Hyży ogłasza powiększenie rodziny. Jest jedno ale. Zaskakujące informacje. Maja Hyży zaskoczyła internautów. Gwiazda w piątkowy poranek przekazała, że jej rodzina się powiększy. Pojawiły się jednak wątpliwości. O co chodzi? Kariera Mai Hyży. Maja Hyży zyskała rozpoznawalność dzięki udziałowi w trzeciej edycji programu X Factor na antenie T V N. Zaszła bardzo daleko, zajęła bowiem czwarte miejsce. Po programie rozpoczęła się jej kariera muzyczna, wydała między innymi popularne single, takie jak Zgadnij i Bluza. W dwa tysiące osiemnastym roku próbowała swoich sił w eliminacjach do konkursu piosenki Eurowizji, z utworem Błysk slash Skin. Maja zajęła wtedy siódme miejsce w finale krajowych eliminacji. Artystka była również żoną Grzegorza Hyżego, z którym ma dwóch synów, Aleksandra i Wiktora. Niestety para rozwiodła się niedługo po zakończeniu trzy edycji X Factor. Maja mimo to kontynuuje rozwój swojej kariery, zdobywając sympatię fanów. Problemy zdrowotne Mai. Niestety, ostatnie miesiące były dla Mai Hyży szczególnie trudne pod względem zdrowotnym. Niedawno artystka podzieliła się zdjęciem po zabiegu, była to już siódma operacja biodra w jej życiu. Mając zaledwie trzydzieści pięć lat, często musiała zmagać się z poważnymi problemami zdrowotnymi, które wymagały wielokrotnych interwencji chirurgicznych. Wokalistka otwarcie opowiada o swoich doświadczeniach, podkreślając, że każda kolejna operacja oznacza dla niej długą i trudną drogę do odzyskania sprawności. Uśmiech trochę przyklejony. Nie będę malować trawy na zielono, bo czuję się bardzo źle. Jak nigdy. W moim trzydziestopięcioletnim życiu przeszłam już siedem operacji na biodra, o czym pewnie nie macie nawet pojęcia, ale to dobrze, bo nie potrzebuję użalania się nade mną. Ale te wyjątkowo źle znoszę. Raczej jestem silną babką, ale z tą operacją i z tym bólem nie mam siły walczyć. Pionizacja moja trwała kilka sekund, bo ciało i głowa odmawia posłuszeństwa. W poniedziałek kolejne podejście. Dziękuję za wasze wiadomości, że jesteście i że mam tak silne wsparcie w was, napisała Maja Hyży. Teraz jednak ogłosiła wspaniałe wieści. Maja Hyży jest w ciąży? Maja Hyży wychowuje już czworo dzieci. Z małżeństwa z Grzegorzem Hyży doczekała się dwóch synów.
Kilka lat temu do bliźniaków dołączyły ich młodsze siostry. Wspólnie z narzeczonym Konradem Kozakiem wychowują Zosię i Antoninę. W piątkowe przedpołudnie matka czworga dzieci zaskoczyła swoich fanów i ogłosiła, że rodzina powiększy się po raz kolejny. Zapozowała z ukochanym, a w ręku trzymała maleńkie niebieskie body. Fani natychmiast ruszyli z gratulacjami. Uwaga, mamy ważny komunikat. Nasza rodzina niebawem się powiększy. Cii. Tylko nie mówcie nikomu. Jednak pojawiła się pewna wątpliwość. Do naszej redakcji przyszedł anonimowy donos sugerujący, że wcale nie chodzi o kolejne dziecko, a w sieci pojawiły się fake newsy na temat kolejnej ciąży Mai Hyży. Postanowiliśmy zbadać temat u źródła. Zadzwoniliśmy do gwiazdy z gratulacjami i pytaniem o ciążę, ale jej odpowiedź była dosyć enigmatyczna. Za dużo się ode mnie nie dowiecie. Pod koniec miesiąca się dowiecie. Rodzina się nam powiększy i to jest nasza niespodzianka, odpowiedziała. Jak myślicie, czym zaskoczy Maja? Czekamy z niecierpliwością na kolejne wieści.